The fucking show.
Jest gdzieś niedaleko. Trzeba go przede wszystkim zabić. Podnosimy teraz. Tak? No poważnie? O rany. Czy on w momencie śmierci... A, jeszcze nie mamy tego. Nie, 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 nie! Save it! Powiedzcie, że zapisało grę. Ta, zapisało tutaj na szczęście. Uff.
Thank you.
It's okay.
How am I?
Look, it's about...
Oh, yeah. Well, then I can't. I don't even.
Just...
1 minute. Next thing I'm not.
Let me ask you something. I'm looking for...
I.
Damn it.
6 year fourth
Super, dobra.
Me too. So you...
hour last.
What...
I needed. It took my.
Does the... What can you tell?
I don't. You should stay.
Any idea?
That guy kept looking and all. It was.
So they...
I don't.
I'm gonna try to figure this out. Stay in here.
I'm not. But you need to.
Let me ask you something. Let me ask you something.
No.
Wish I could do more for her. But finding Lily is the best thing for everyone here.
Dzięki. To ja spadam.
Chodzą gdzieś tu obok, więc my może przejdziemy sobie bokiem najlepiej. Żeby ich tu nie denerwować. A szczególnie tego stwora, bo naprawdę nie mam pojęcia, co to kurwa jest. Chodzi jakieś dziwne, pokryte czymś. Nie wiadomo czym. Ale naprawdę ładnie wyglądają tutaj scenerie. Tutaj to, tutaj ta wyspa. O, robi wrażenie. Co jest? Coś wybuchło i wszyscy tam teraz idą. Ale dobra, cieszę się, że to nie u mnie najwyżej. Dobra, to gdzieś tutaj.
What the?
Lily!
Are these Lily's?
Najwyraźniej.
Lily! Are you here? It's Dad. Where did she go?
Oho, mamy ślady teraz, gdzie mogę pójść.
Lily.
Do biura.
It's okay. It's me. Damn it. All right, calm down. How do I get in there?
Okej, I get it. No, bardziej obvious nie mogli nam tego pokazać, co nie? Ale dobra. I co? Ona powinna gdzieś tu być chyba w takim razie. Chyba że...
It's Lily's doll. She's been here.
Lalka Lily! Nice, nice! O, mamy cutscenkę, nice. Oczami Lily. Jak to wygląda? Słyszymy, że ktoś za nią lata ciągle. Ale ona nie chce iść.
Więc wydostaje się oknem.
Lily. Oh my God, she's in trouble.
Okej.
Someone is chasing her. I should check out around back. See where that window comes out.
No zaraz tam pójdziemy spokojnie. Tutaj nic nie ma? Chyba nic. No z tej strony już możemy otworzyć, co nie? Dobra. Autosave chyba był. Nie podoba mi się to. Teraz na tyły, tak? No dobra.
All right, Lily. Where did you run off to?
On! O rany, nie dobra, już myślałem, że znowu zjawa się pojawi.
Huh? What the?
Oho, znowu wykrywa.
Another signal.
Tym razem tutaj.
Good. I'm coming, sweetheart. Just hang in there.
Okej. Coś tu jeszcze będzie? Raczej nie. Oho! Jakieś dwa stwory, ale... Ale one zasuwają! Dalej nie mogę zrobić sobie tego. Chyba nie będę mieć jak uciec przed nimi. Jeśli znowu się odpalą na mnie. No a jeden znowu leci. Wolę z nimi na pewno na razie nie walczyć. Oho. Dawaj Seba, sejwuś niedaleko. Seba, dawaj, dawaj. Chyba zgubił. Mimo wszystko wolę się z nimi aktualnie tutaj nie bić, bo <laughs> naprawdę nie mam amunicji nawet do tego, serio. Z shotguna najlepiej mi idzie, bo najwięcej zadaje, ale no... To tyle w zasadzie. No. Jeszcze zapiszemy sobie na szybko. I tepnijmy się sprawdzić, co tam jest w ogóle. Bo nie sprawdzałem tego.
Huh.
A!
Looks like it's locked by some sort of password.
No chyba, że <laughs> nie możemy nawet. Ale chwila, bo... Chyba możemy natomiast...
Się tutaj podleczyć. Najwyżej Seba sobie tutaj pije. Ale nie, nie, nie. Ja po tamtej akcji nie, ja się nie dotykam do żytnika. O, tutaj mamy te znajdźki, które wcześniej były. Tamte stwory dalej tam są.
Let's try this again.
O, akurat, znaleźliśmy ją. Nie mogę skręcać. O, dobra, już mogę. Dobra, czyli że ciągle gdzieś tu i sobie chodzi. Czyli aktualnie bawi mi się w Toma i Jerry'ego, jakby nie patrzeć.
Blood.
Oho.
A few days old. Hope it's not Lily's.
No, aby nie. Lily, Lily. Oho. Tak, czyli póki co po prostu sobie latamy z punktu A do punktu B. No to nie jest jakoś mega fajne, ale z tego powodu, że wcześniej ogarnąłem tamte miejsca, to teraz nie jest to problemem. No i zaraz powinniśmy to ją znaleźć. No właśnie, tutaj jest. Tym razem tutaj. Mogę to sprawdzić? Halo, kamera.
Oh, thank God.
Dobra. I gdzie ty jesteś? Gdzie ty pobiegłaś?
It looks like she stopped here to hide.
Ale całkiem mądra dziewczynka w sumie. Dobra, Lily. Dobra, to przez to sobie po prostu przebiegłaś, mam rozumieć.
She must be in that warehouse. Smart girl.
Przeszukaj wnętrze magazynu.
Lots of good places to hide in there, I bet.
Aha, czyli teraz wbijamy ostatecznie... O, fuck! O, bracie. Czyli tak jakby, no, zrobiliśmy sobie pętelkę.
Lily?
A, i teraz ona już tu jest!
Lily? Shit.
Może teraz będę mógł coś tu zrobić w końcu.
Lily! It came from upstairs.
A, i teraz mogę się tego pozbyć. No nareszcie!
She probably crawled through here.
Nice!
Gotta get through.
Czyli i tak wszędzie jesteśmy w stanie się później dostać.
She's a brave and resourceful little girl.
Okej, rozumiem.
She's gonna be okay. I just gotta find her.
Chyba że znów się pani zjawa pojawi. Część kolejna. Możemy tu wejść? Nie. Z góry by nam to ułatwiło sprawę, sądzę. Dobra. A, i od razu znikło, fajnie. To się przewróciło tylko po to, aby mniej więcej pokazać moją miejscówkę, a następnie, aby no zniknąć po prostu. Czyli, że no tylko na moje nieszczęście właściwie. Ale na spokojnie. W razie czego mamy siekierkę. Kolejny agent chyba. Bo najwyżej po prostu ten ochroniarz, jak to tam nazywam. Okej. Co jest? No chodź! Dobra. Szybko poszło. Nice. Nawet zapomniałem, że ja z tą siekierką chodziłem już. Dobra. Gdzie jest Lily? W takim razie. O, kolejny sejwuś chyba. Elektryczny. Raport, odłączenie rdzenia. O, to jest pewnie już coś ważnego. 15:01. Odnotowano aktywność sejsmiczną. Przegląd systemu ujawnił odłączenie rdzenia. Wysłano drużynę poszukiwawczą w celu przeprowadzenia wstępnego rozpoznania. Raport wysłano do siedziby głównej Mobiusa. Tuż przed utratą kontaktu ze światem zewnętrznym. 16:32. Próba zlokalizowania rdzenia zakończona niepowodzeniem. Wystąpiło niewielkie przesunięcie czasowe. Brak uszkodzeń strukturalnych. Mieszkańcy Union zaczynają kontaktować ze służbami porządkowymi. 18:03. Rdzeń wciąż odłączony. Pojawiają się niewielkie pęknięcia w okolicy ratusza. Mieszkańcy zachowują spokój, ale rośnie poczucie zagrożenia. Tracimy kontrolę nad atmosferą. Następują duże spadki temperatury. 23. Odnotowano kolejną aktywność sejsmiczną. Szczelina na terenie ratusza powiększa się. Jeśli rdzeń nie zostanie przywrócony, grozi nam oddzielenie. Przybyła drużyna Alfa, by pomóc nam w poszukiwaniu rdzenia. Super. Znów się wczułem. Części broni wysokiej jakości. Nice. Jeszcze strzykawka. Jeszcze lepiej. Dobra, sprawdźmy, czy możemy sobie coś ulepszyć.
A, to jest ogólne do pistoletów, więc dobra. Już teraz nie czuję, że troszeczkę zrąbałem. Zwiększa siłę ognia, by zadawać większe obrażenia. A, bo to 400 kosztuje, dobra. Nie spojrzałem. Mi się mylą czasami te cyferki z procentów na części. Ale dobra, zawsze coś. Zapisywanie. No, ale bez kitu, te punkty zapisu są tak trochę różnie poustawiane tutaj.
Another doll. But where's Lily?
No właśnie. Strzelby i pistoletów. Ej, dobra, nice, to mi się podoba coraz bardziej. Będę musiał zmontować ten odcinek, żeby cały właśnie <laughs> skupił się na poszukiwaniu Lily. Okej. Dobra, teraz się schowała tutaj. Czyli ona sobie po prostu po całym Union chodziła. O kurde, to ten fotograf za nią lata. No proszę. Na chwilę obecną ją zostawił, ale ona i tak zaraz będzie uciekać. Jezu! Ej, dobra, nie, to mnie trochę...
Him. The murderer with the camera. And the son of a bitch has my little girl. I was so close. Damn it!
Czyli musimy chłopa z aparatem dorwać, dobra.
Calm down.
Fotografa.
Think. I gotta save her. No more signals coming into this communicator. I need to find another way. O'Neill. Not sure I can trust him, but he wants out of here as bad as I want to find Lily. O'Neill, it's Sebastian. Can you hear me?
Sebastian? Is that you? You're breaking up.
Shit, not now. Maybe it'll work better outside.
Czyli muszę teraz dostać się na zewnątrz. Tylko jeszcze przed tym sprawdzę, co jest po drugiej stronie. Okej, tam było coś ciekawego. To brzmiało, jakby zrobił nam zdjęcie. Może się nie wychylajmy. O rany, znowu!
The hell?
Znowu to samo.
Co tym razem? Kolejny. Randall Fig. Tego sobie już nie sprawdzimy natomiast. Ale krótko mówiąc, kolejna ofiara. A, i też się nie wrócimy! O kurde, dobra, tego też nie zauważyłem. Ale ciekawe, mi się to mega podoba. Smile for me. Słyszałem, jakby ktoś tu chodził. Dobra, musimy uważać. Pomimo tego, że to on zabrał naszą córkę. Skrypt. Ja nic nie robię.
Hey! You! The girl! Where is she?
Oho. Oh shit, man. O nie, to są te stwory.
Fuck.
No teraz nie mamy innej opcji, musimy się nim zająć. Raczej. Chociaż nie, nie poszły za nami. Nie mamy już amunicji. To rodzi pewien problem. Wow. Padnie? A. No to mnie akurat nie zdziwiło. Ostatni nabój do strzelby. Leci do broni, zawsze coś. Ale dobra. Musimy sobie skraftować naboje. 3 sądzę, że będzie git. Dobra, bo jeszcze jeden chyba został. A? No kur... No nie mówcie!
Aj. Nie żyjesz? Nareszcie? Tak, koniec zabawy. Uff. Powiem tak.
Shit, lost him again.
No trochę w nich trzeba wpakować.
Hope I can reach O'Neill this time. O'Neill, it's Sebastian.
You're still alive? I mean, you're still alive. Good. Were you able to locate the core?
Ciągle żyjesz? Jak to?
No, but I know who has her.
Czemu? <laughs> A, to jednak.
He's got powers like nothing else in here. But I lost him.
I think I can help you out with that. I picked up a frequency I've never seen before.
Nie powiem tego na wizji.
It's coming from City Hall.
Great. Where's that?
Look up. Do you see a building with a big clock tower?
Yeah.
That's it.
How in the hell am I supposed to get up there?
It's a bit complex. Come back here, I can explain.
Right. I'm on my way.
No, z chęcią to zrobię. Oho. Nowe zombiaki, no proszę. Stare i nowe. O Boże, jeszcze ten. O rany, dobra, czyli będziemy mieć teraz dosyć ciężką przyprawę do O'Neilla. O rany. Ho, ho, ho. Ale wiecie co? Ja wam dziękuję za oglądanie. Ja pewnie będę się dużo teraz trudził z tymi paroma odcinkami, co teraz mam. Ale o rany, dobra. Mam nadzieję jeszcze raz, że wam się spodobał filmik. Jeśli tak, to wiecie co robić. No i cóż, widzimy się w kolejnych filmach, co nie? Siema.
Jack it up.